Teraz, kiedy brednie ostatniego soboru nie niszczą nam duszy, kiedy kapłan odprawia mszę przodem do mnie, a tyłem do grzeszników, mam trochę do powiedzenia o tym, co zrobiliście z moim, powtarzam, z moim kościołem, własnym kościołem!
Gdzie był Bóg? Gdzie Bóg? No gdzie? No na pewno nie dzisiaj w telewizji. Tak czy inaczej, dzisiejszy materiał będę prowadziła z piekła. Państwo polskie jest zagrożone. 458 Przepraszam, najmocniej 7 posłów straciło życie.
Siedmiu.
Któryż to już raz los jak bolszewik odbiera nam elity.
Kogo grzebiemy dzisiaj? A Pawłowicz, no trudno, trudno.
Oddawać! Oddawać tę trumnę!
Co pani redaktor, a kamera gdzie?
Ja nie redaktor! Nie redaktor! Ja Pawłowicz! Poseł! Ja poseł!
Cuando leas esta carta ya no estaré. Tú ya comprenderás que yo nunca volveré. Si no fuera por temor a la soledad, podríamos vivir la vida.
Nie było żadnych wtedy Mazur. Zamiast Mazur były czarne dziury w hałdach, pełne trujących jazgarzy.
Mamo, niech mama przestanie mówić.
Ja nie mówię, bo mi wtedy zakazano mówić. Moje słowa były zniewolone i leżały wychudzone w sowieckim łagrze. Była cisza, milczenie nad betonowym miastem. Jezu! Jezu też nie było! Było!
Pero tú siempre serás mi triste voz.
Skończył się czas mówienia rzeczy, które chcecie usłyszeć. Nie traktujmy śmierci parlamentu jako przeszkody, tylko jako możliwość.